Piękny mamy dziś dzień. Ptaszki śpiewają, kwiatuszki kwitną. W dni takie jak ten, to wspaniały czas, by nagrywać Undertale'a dwójkę. W zasadzie to nie Undertale'a dwójkę, tylko pierwszy chapter Deltarune'u. W każdym razie witam was bardzo cieplutko i naprawdę dzięki wielkie za takie pozytywne przyjęcie ostatniego let's playu. Takiego odezwu się od was nie spodziewałem. 1700 komentarzy, wow. No, co prawda ponad połowa z nich, ponad 1000, jak tak patrzę, bo tak, czytałem każdy komentarz, brzmi: co się stało z moim głosem, czy ktoś inny zastąpił Catona, czy jestem chory, czy mam mutację. Ech, powiem tak, mam po prostu nowy mikrofon i tak, jestem chory, mutację miałem już dawno temu, odpowiadając na te wasze pytania. Ech, no i cóż, to w zasadzie tyle. A jeszcze może mam troszeczkę inny ton głosu niż w teoriach, no bo jakby wam to powiedzieć, nagrywając gameplaye, troszeczkę inaczej ten głos jednak brzmi, bo robiąc teorię mam bodajże bądź co bądź napisany scenariusz i mogę sobie jakby mam większą swobodę w modulowaniu tego swojego głosu, jakoś tak w nadawaniu intonacji i tak dalej, ale dobra, przejdźmy do samego let's playu. Słuchajcie, troszeczkę sobie poobczająłem temat, przejdziemy sobie może już troszeczkę dalej, bo zapewne się niecierpliwicie, co tam jest dalej, ja sam też jestem bardzo ciekawy. Okej, tutaj słyszymy jakąś wichurę, jak to głośno jest, matko, za głośno słuchawki mam ustawione. Skończyliśmy na tym, że spadliśmy z Suzy w otchłań bezdennej szafy. A, jeszcze tak wracając, tak wiem, w tamtym odcinku pominąłem naprawdę wiele rzeczy. Dlaczego ty się ze mnie śmiejesz? Co ja ci zrobiłem? W ogóle gdzie my jesteśmy? A właśnie, okno, w którym gramy, okno gry, bo ona się normalnie nie odpala na trybie ekranowym, brzmi The Dark, ciemność. To też może coś sugerować. Okej, gdzie my jesteśmy? W ogóle teraz to już jest pewne, sequel, to jest Undertale'a. Czekajcie, to jest jakieś oko. Możemy w to wejść w interakcję? Nie, nie możemy. To jest sequel Undertale'a dwójki. Najprawdopodobniej dzieje się to po pozytywnym zakończeniu, po good endingu. Jednakże jest kilka takich rzeczy, które się nie do końca zgadzają. Tutaj już lecimy sobie dalej. Co to jest za symbol oka? To oko musi mieć jakieś znaczenie. Czyżby Illuminati? Na czym to ja skończyłem? Właśnie. Tam był cień. Tam coś uciekło przede mną. O! Przestraszyłem się. Możliwe jest to, że to się dzieje pod good endingu, ale nie wiem, czy kojarzycie Soulless Good Ending. Tam było bodajże, że to było po zrobieniu Genocide Runu, kiedy... O, tutaj oko krwawi albo płacze. To wygląda w ogóle jak jakaś taka buzia. Buzię widzę w tej ścianie.
Nie wiem, czy kojarzycie, ale był taki Soulless Pacifist Ending, bodajże to się nazywało, tutaj się zatrzymam, bo chcę to powiedzieć. I tam działo się to po tym, jak zrobiliśmy Genocide, a później robiliśmy Pacifist. Tam pod koniec tego endingu było takie zdjęcie, w którym Chara pozabijała wszystkich naszych przyjaciół, gdzie weszła w nasze ciało i pozabijała wszystkich po prostu. I w Genocide, gdy się robiło Genocide, to Chara mówiła, że lećmy, chodźmy tam, zniszczmy kolejny świat. I tam się mogliśmy zgodzić albo się nie zgodzić, ale w zasadzie cały czas wychodziło na to samo, że Chara przejmowała nasze ciało. I zastanawiam się, czy to jest może możliwość, że przeszliśmy do kolejnego świata, który też mamy zamordować cały, czy może teraz jesteśmy Charą w ciele Friska, w tym, co się stało po Pacifist Endingu? Nie wiadomo. Tutaj jest coś świecącego w tej dziurze, już wracając do gameplayu. Zobaczymy, czy cóż to jest. Weźmiemy to. Weźmiemy to. Może to się źle skończyć, na przykład mogą nam odgryźć rękę, ale... Glow Shard. Czekajcie, przetłumaczę to sobie. Okej, w tłumaczu nie ma takiego słowa jak Glow Shard, tylko mi wyskoczyło, jak wpisałem w Google jakąś ten Deltarune Wiki, więc nie wiadomo, cóż to jest. To jest najwyraźniej jakiś taki specjalny itemek w grze. A właśnie, jak robiłem nagrywanie, bo ja sobie ogólnie zbindowałem takie przyciski funkcyjne, to zobaczyłem, że pod przycisk, który miałem wcześniej pod nagrywanie, tutaj możemy sobie w itemy swoje wchodzić. Zobaczymy Glow Shard. Use Glow Shard. O co to jest? Nieznane przeznaczenie. Okej, to może póki co sobie to zostawimy. Okej, shiftem się wychodzi. Lecimy dalej. W ogóle co to są za jakieś gimbusy? Znaczy gibusy, przepraszam. Z całym szacunkiem do wszystkich gimnazjalistów, którzy mnie oglądają. I tak w ogóle, z innej beczki, to dzięki za wszystkie fanarty, które się pojawiły na grupce. Kilka się ich pojawiło, bardzo miło. Co? Okej. On chyba nie jest przyjaźnie nastawiony. Okej. Proszę we mnie nie rzucać. Okej, mamy save'ik. No to dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć. Nie no, żartuję oczywiście. Umyłeś swoje ciało w świetle? Energia świeci od ciebie, załamując ciemność, rozświetlając ciemność. Ból, który się roztopił. Twoje HP zostało w pełni odnowione. Mam nadzieję, że dobrze przetłumaczyłem. W ogóle strasznie was przepraszam za to, że pominąłem kilka fajnych easter eggów w poprzednim odcinku i wiem, że to mogło wyglądać tak, jakbym po prostu uszedł na siebie i miał wszystko w dupie. Nie, nie, nie mam wszystkiego w dupie, po prostu chciałem, żeby, nie wiem, ten odcinek nie trwał tak długo, żebym nie przynudzał i... Ale widzę, że to nie jest dobre. Dobra.
W tym kraju tylko oczy zaślepione ciemnością mogą widzieć ścieżkę. Okej, czyli trafiliśmy do jakiegoś innego świata. Czy to jest jakaś zagadka, stawiam? Aha. O co w tym chodzi? Takie, takie i takie. Czy nam się coś... Aha. Teraz muszę te i te. Nie wiem, czy ja dobrze robię, ale tak na logikę. I teraz to? Tak, okej. <laughs> Chyba zrozumieliście, o co chodzi. Po prostu musiałem po kolei te oczy ponaciskać. I nam się otworzyło przejście. Wspaniale. W ogóle ciekawe, co się stało z tą Suzy. Bo ona też tu spadła razem ze mną, a nie ma jej tu ze mną, razem ze mną. O nie, znowu będą strzelać. Tutaj musimy na dół się spuścić. No ale nie czas na przyjemności, lepiej znajdźmy wyjście z tej pieczary. Tutaj znowu jakiś cień był. Co to jest w ogóle? Cóż to jest? Dobra. Hej, odsuń się. O, znalazłem Suzy, hej, odsuń się. Jeśli podejdziesz jeszcze troszeczkę bliżej, ja... O, Chris. Phew. Hej, nie strasz mnie tak więcej, głupku. Chyba że chcesz, żebym <laughs> zrobiła ci z twarzy ziemniora. Hehe. No, rozwaliła twarz. Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. Tak czy siak, dobra, koniec tego chrzanienia. Musimy stąd znaleźć wyjście. Dobre podejście, no pierwszy raz mówisz z Sansem. No. W ogóle, gdzie my jesteśmy? Gdzie jest to stąd? Dobra, to nie znaczenia. <laughs> Oczywiście, wszystko moja wina. Ty nas w to wplątałeś, to teraz ty nas stąd wyciągniesz. <sighs> Jasne. Idź przodem. No, oczywiście. Zabezpieczasz tyły. O mój Boże, nieważne. Idziesz za wolno. Jak ona tak popierdala? Ja też tak chcę. Dobra. Już drugi raz się spuszczamy. A tam w tle widzę. Widzimy jakieś kamienie. Ale przynajmniej na mnie zaczekała. Hej, Chris. Hej, Chris. Tutaj jest coś, co do nas macha.
Czy masz jakiś pomysł? Czy masz jakieś przypuszczenie, czego oni mogą chcieć? Kurczę, ale mam katar, przepraszam za mój głos. Oho. Stawiam, że nie są do końca przyjaźnie nastawieni. Biegnij! Jaki plot twist! Dobra. Na spokojnie. Dlaczego wszyscy, kogo spotykamy, chcą nas zabić? Takie typowe. Co ja wam zrobiłem? Kurczę, ale ten soundtrack jest kozacki. Okej. Udało nam się uciec. Krys, tutaj na dół. O cholera. Trochę mi się walka z Undyne z Undertale'a jedynki przypomina. Przez te strzałki. Dobra. Mamy to, mamy to, mamy to. Okej. Udało nam się uciec. Znowu walnęliśmy w ziemię. Oczywiście nasza koleżanka nie raczyła. Okej, jednak raczyła. O, Waterfall mi to trochę przypomina. Och, nie jesteś martwy. Słodko. Czy masz pomysł, gdzie my do cholery jesteśmy? Bo ja niezbyt. Czy jest tutaj ten ktoś, kto to zbudował? Oczywiście ja idę przodem, zabezpieczasz tyły. Możemy tu wejść? Wygląda jak sklep, ale drzwi są zamknięte i nie ma nikogo w środku. Zamknięte. Zamknięte. Stałem, że to również będzie zamknięte. Okej. Czyli idziemy główną ścieżką. Mamy save'a, okej. Super. Na wprost ciebie wygląda... Na wprost ciebie znajduje się zamek w opustoszałym mieście. Czarny gejzer wypływa z niego, wypuszczając coś nieskończonego w stronę nieba. Energia tego miejsca... Ojej, nie wiem, jak to przetłumaczyć, to jest takie chamskie, no... Emanuje z ciebie. O, powiedzmy, że tak. Dobra, wchodzimy do zamku w opustoszałym mieście. Dlaczego to miasto jest opuszczone? Zamek? No, najwyraźniej. Dlaczego do cholery środek tego zamka jest taki sam jak ta szafka? Witajcie, bohaterzy. Kto tam?
Nie bądź w takiej gorącej wodzie kąpana. Nie jestem twoim wrogiem. Proszę, idźcie naprzód, oboje. To może być pułapka. To jest ten! To jest ten! Jak on tam miał? Riverman, ten, który nas przewoził w Undertale'u. Witajcie, jestem księżniczką tego królestwa. Księciem tego królestwa, przepraszam. Królestwa Ciemności. O, to by się zgadzało. Kris, Suzy. W tym kraju jest legenda? Panuje legenda o tym, że pewnego dnia dwóch bohaterów światła przybędą i wypełnią starożytną przepowieść w czasie i przestrzeni. What? Proszę, bohaterowie, posłuchajcie mojej opowieści. No możemy wysłuchać. Dobrze w takim razie. Dawno, dawno temu z ust cieni została wyszeptana legenda. To była legenda o nadziei, to była legenda o marzeniach, to była legenda o świetle, to była legenda o cieniu, to była legenda o runie Delty. Przez miliony lat światło i ciemność żyły w równowadze, przynosząc światu pokój. Ale jeśli ta harmonia zostałaby zachwiana, wtedy pojawiłoby się okropne nieszczęście. Niebo okryje się czernią zmieszaną z terrorem, a kraina, niszczona strachem, pęknie na pół. A wtedy jej bijące serce ziemia pochłonie jej ostatni oddech. Tylko gdy promieniejąca nadzieją trójka bohaterów przybędzie do tego świata, człowiek, potwór i książę ciemności. Tylko oni są w stanie uszczelnić źródła i wygnać anioła z niebios. Tylko oni mogą przywrócić równowagę i ocalić świat przed zagładą. Dzisiaj te źródła ciemności, te gejzery, które są przyczyną tego wszystkiego, górują w centrum królestwa. Jednakże niedawno pojawiło się na horyzoncie inne źródło. I teraz równowaga zaczęła się chwiać.
Druga i ona znowu zakłóciła ten balans pomiędzy światłem a cieniem. Chris, Suzy, dzięki za wysłuchanie mojej opowieści. Głęboko wierzę, że to wy dwa, że to wasza dwójka jest tymi bohaterami z legendy. Aha, czyli jestem tym niby człowiekiem, a ona potworem. Mimo tego, z iloma wrogami możecie się zmierzyć, na waszej dwójce ciąży odpowiedzialność uratowania świata. Wojownicy Delty, proszę! Czy akceptujecie swój los? Czy zaakceptujecie swój los? Co? Ja? Ja niby jakimś bohaterem, czy coś? Wybrałeś złą osobę. Ale Suzy, bez ciebie ten świat... No co, jeśli świat ulegnie zagładzie... A jeśli wasz świat ulegnie zagładzie, to nie leży w moim interesie. To nie moja sprawa. Może być nawet troszeczkę zabawnie, tak po prawdzie. <laughs> Te trzy kropki. Tak czy inaczej, Chris, jeśli chcesz się bawić z tym dziwakiem, to sobie tutaj czekaj. Ale ja zamierzam znaleźć wyjście stąd. Suzy, czekaj. Co? Co to było? Ho, ho, ho! O, bohaterowie już uciekają. I nawet nie wiedzieli, że ja tutaj jestem. Mój tata zrobi mnie synem miesiąca. What? Kim ty do diabła jesteś? Jestem złym gościem. Wy, pajace, chcecie zatkać naszą fontannę cienia, co? I wciąż zaznaczając, że jesteście tymi pajacami, chcecie ocalić świat przed wieczną ciemnością, nieskończoną ciemnością? Nawet nie próbujcie. Oboje wiemy, że idziecie na wschód. To wasza jedyna droga do domu. Na powrót do domu.
Ale ja, Lancer, nie pozwolę wam się tam dostać, cokolwiek znaczy Lancer. I mam dwuetapowy plan, który sprawi, że mi się to uda. Krok pierwszy. Rozjadę was. Krok drugi. Przegracie. <laughs> Zajebisty plan. Niezły plan, dzieciaku. Serio? Tak, w zasadzie... A co jeśli użyjemy go przeciwko tobie? A Lancer, co? Co się dzieje? Jak tu się walczy? Stać! Ja wygram! O cholera! Dostałem. Okej. Cholera. Jak tu się walczy? Okej. On tam coś gada o rozjeżdżaniu. Tak typowo. Dobra, ja cały czas używam walki, nie wiem, czy dobrze robię. A co zrobicie po tym? Cholera. Czekaj, z akt spróbujemy. Lancer. Warning, ostrzeż. Powiedziałeś Lancerowi, żeby uważał na atak Suzy. Przygotowuję się. Czemu ja mu pomogłem? Ho, ho, jestem złym typem. Dlaczego ja... Czekajcie. Czekajcie, czekajcie sekundę. W moim rowerze kończy się paliwo. Okej, wy... Macie szczęście tym razem, ale następnym razem wy przegracie. Haha, cześć, przegrywy. Muszę być w domu przed obiadem. Zdobyłeś 0 expa i 45 hajsów. Okej. Czy wy dwaj... Czy nic wam nie jest? No teraz przyszedłeś. W sumie... Czemu ja go nie zabiłem? On chciał mnie zabić. Nieważne. Pozwólcie, że w ogóle się troszeczkę bardziej przedstawię niż wcześniej. Jestem... Jezu, czy nie możesz po prostu zdjąć tego kaptura? Ledwo cię słyszę. W porządku. O. Witajcie, jestem Ralsei. Kris, Suzy. To naprawdę bardzo miło, że się spotykamy. Jestem pewny, że staniemy się super przyjaciółmi i...
Najlepszą drogą do opuszczenia tego miejsca jest zachód, prawda? Tak! To tam, gdzie my... Zrozumiałam. Do zobaczenia w szkole, Kris. Och. Skoro jesteśmy tutaj sami, to... Kris, jestem księciem, ale obecnie nie mam za wielu tematów? Czekałem tutaj przez długi czas samotny. I moje całe życie w zasadzie zależało od tego, czy wy dwaj przyjdziecie, wasza dwójka przyjdzie. Więc naprawdę jest mi miło cię spotkać, poznać. Mam nadzieję, że możemy być dobrymi przyjaciółmi, Kris. Postarajmy się znaleźć Suzy. Musi być tam na południu. Możesz pójść tą drogą, Kris. Okej. Ralsei, samotny książę, jest teraz twoim sojusznikiem. Energia of Fluffy Voice wypełnia cię. Save. Okej, ja już mam 80 minut. To by było w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie więcej. Napiszcie komentarz, co o tym wszystkim sądzicie. Mam nadzieję, że tym razem głos pod koniec mi się nie popsuł jak w ostatnim odcinku. No i cóż, naprawdę dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.